O czym warto pamiętać tuż przed egzaminem? Z tej strony Marta, doświadczona egzaminatorka i pomagam obcokrajowcom przygotować się do egzaminu B jeden z języka polskiego i zdać go bez stresu. Pamiętaj o tym, żeby wziąć ze sobą na egzamin paszport. Koniecznie miej ze sobą paszport, ważny paszport. Bez tego nie wejdziesz. Weź ze sobą butelkę wody. Zawsze też radzę wziąć ze sobą jakiegoś batona. Może w czerwcu niekoniecznie z czekolady, bo nie wiesz, jaka będzie temperatura i czy się nie roztopi, ale weź ze sobą jakiegoś batona i kartę płatniczą. W naszym ośrodku egzaminacyjnym są automaty na kawę, automaty z jakimiś przekąskami, więc sama często się tym ratuję, bo to jest całodniowy maraton, to jest całodzienna praca, zaczyna się wcześnie, kończy się późno, będziesz bardzo zmęczony. Jeżeli zdajesz egzamin ustny tego samego dnia, to już w ogóle czasami ja wychodzę z egzaminu po godzinie dwudziestej. Telefon, e, najlepiej zostaw w samochodzie. Najlepiej zostaw w samochodzie, w ogóle najlepiej nie bierz telefonu. Po słuchaniu jest bardzo krótka przerwa. Po czytaniu jest bardzo krótka przerwa. Przerwy są dziesięciominutowe. E, dłuższa przerwa jest po gramatyce. Dłuższa, czyli zdążysz wtedy właśnie napić się kawy, pójść do toalety czy, czy zjeść coś. I później jest pisanie. Po pisaniu znowu jest dłuższa przerwa i też zdążysz wtedy zjeść, wypić kawę, nawet może pójść na spacer. Później jest część ustna. Warto być wcześniej, bo czasami jest tak, że ktoś nie przychodzi, żeby na pewno nie przegapić egzaminu. Ubierz się wygodnie. Najlepiej, wiesz, na cebulkę, tak? Czyli jakiś, e, jakaś bluzka na to, jakiś sweterek, bo okej, jest czerwiec, ale może być klimatyzacja i warto być na to przygotowanym. Miej ze sobą dwa długopisy, najlepiej w kolorze niebieskim i nie mogą być to długopisy ścieralne, to muszą być długopisy nieścieralne. Nieścieralne. To chyba tyle. Jeżeli masz jakieś pytania, to napisz w komentarzu, bardzo chętnie odpowiem i udostępnij ten filmik osobom, które przygotowują się do egzaminu, zdają egzamin teraz w czerwcu i, i trochę się stresują.